No wlej.
Dzisiaj misiu mi robi śniadanko.
I teraz mieszaj mocno.
Dawaj, mieszaj jajecznicę. Będzie najlepsze na świecie? Mhm. Mocniej mieszaj, misiu. Dawaj. O, trzeba tak ładnie.
Tata, jestem maszyną.
<laughs> Po co nam sanki, nie misiu? Jak łopata też jest świetna. Jedziemy z góry. Wow, rozpędzamy się. O, o. No to taka sytuacja z rana.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina.
Cieplutko, mało wiatru, petarda. Taki poniedziałek. Rundka zrobiona. Można jechać dalej, obowiązki naziemne spełniać, ale było super. Mam nadzieję, że po południu trochę śniegu jeszcze zostanie, to coś się wymyśli.